Dzień dobry kochani, witajcie moi drodzy. Na początku chciałam tylko Wam powiedzieć o petycji, którą dodałam. Em, bardzo zachęcam Was, to jest petycja, o którą Doda, em, walczyła, tak? E, no i tam właśnie jest wyszczególnione o tym zakazie trzymania psów na łańcuchu, o czipowanie, e, wszystkich, e, zwierzątek, piesków. E, I bardzo, bardzo mi zależy, jeżeli jesteście na to otwarci, to wystarczy tylko podpis wasz, nic więcej. Im więcej osób, tym wię-, tym mniej bym powiedziała dramatów związanych <clears throat> z tym, że zwierzęta będą po prostu źle traktowane, tak? Mm. To tylko tyle. I teraz czytanie dla osób, które podpiszą petycję. <laughs> Dla osób z dobrym serduszkiem. Dla osób, które mają dobre serduszko. Czytanie dla Was, kochani. Jeszcze tylko odpalę świecę. Ok. Dla osób, które mają dobre serduszko. Czytanie dla Was, moi drodzy. Dla osób, które wspierają mój kanał, ale też wspierają właśnie takie inicjatywy i pomoc dla psów. A wiem, że tutaj jest wiele osób, które pomaga, osoby, które pracują w schroniskach i bardzo jestem Wam wdzięczna, słuchajcie, za to, co robicie. Czytanie dla Was, sprawdźmy, cóż takiego dla Was, co takiego macie usłyszeć osoby, które mnie oglądają, osoby, które wspierają z dobrą energią. Tutaj pokazała mi się, słuchajcie, energia jakiegoś zawieszenia, jeśli chodzi o, o współpracę. I teraz tak, tutaj bardziej chodzi o miłość. Tutaj bardziej chodzi o miłość, słuchajcie. E, zawieszenie jakiejś współpracy, zawie-, zawieszenie... E, jakaś relacja, słuchajcie, się nie rozwija. Nie rozwija. Ale wiecie co? Nie dlatego, że ta osoba nie ma do Was uczuć, bo ma. Tylko ta osoba jest w ósemce mieczy, czyli ósemka mieczy jest tam zablokowany przez to, jak, em, jak dużo myślę, tak? To jest osoba, która bardzo dużo myśli i pewnie wyobraża sobie, słuchajcie, różne scenariusze. To może być też osoba, słuchajcie, z autorytetem w hierofancie. To może być, słuchajcie, osoba, z którą współpracujecie albo pracowaliście. To może być, słuchajcie, też osoba, która ma wartości, takie wartości, wiecie, to może być ktoś, kto ma takie podejście do miłości z takich starych lat. I teraz tak, sprawdźmy, dlaczego ta osoba jest w ósemce mieczy. Co tutaj takiego się wydarzyło, że ta osoba jest zablokowana po prostu. Dlaczego się boi tutaj? Czego się boi? Czego się obawia? Ja bym powiedziała, że to jest coś związane albo z miejscem pracy, albo z wartościami, które wyznaje, więc może być to osoba, która ma, wyznaje inną religię, inne wartości, albo jest jakaś różna, inna. A, okej. To jest osoba, słuchajcie, która, której jest dobrze samemu ze sobą, tak? W dziewiątce pentakli jestem niezależny, ale jestem też przez tą niezależność trochę zablokowany. Więc tutaj, słuchajcie, może być sytuacja, że ta osoba skupia się bardzo na pracy, a nie na miłości, dlatego nie ma przestrzeni teraz na to, żeby rozpoczynać jakiekolwiek relacje, tak? Więc tą osobę, podejrzewam, znacie. Albo praca, albo jakieś wspólne zadania, współpraca. E, może chodzicie do tej osoby, bo to może być też lekarz, tak, w hierofancie. To może być też osoba, z którą gdzieś współpracujecie. To jest osoba, do której inne osoby mogą przychodzić po pomoc. Natomiast ta osoba jest bardzo mocno zakorzeniona w tej dużej niezależności, w pracy. Pochłonięta jest pracą i jakby nie ma przestrzeni na tą chwilę, tak? Ja mówię na tą chwilę tu i teraz. Nie mam przestrzeni, żeby ruszyć, tak? Dobra. Ale mamy rycerza kielichów, czyli uczucia są. No i co dalej z tymi uczuciami ta osoba zamierza zrobić? Hmm. Powiem Wam tak, pomiędzy Wami jest bardzo duża chemia, bardzo duży magnes, bardzo silne przyciąganie. E, mamy tutaj też diabła, ale ten diabeł jest, bym powiedziała, w ryzach, tak? Czyli to jest ktoś, kto mimo tego potencjału, mimo tej chemii, mimo tej pasji, mimo tego magnezu przyciągania, bo to jest osoba, która czuje magnes, ale nie wie czemu jeszcze, tak? Natomiast jakieś tutaj, bym powiedziała, uczucia, coś się budzi w tej osobie, bo mamy też asa kielichów, ale powiedziałabym, że ta osoba bardzo mocno pilnuje tego diabła, czyli to nie jest ktoś, to nie jest taki mężczyzna, który, wiecie, zobaczy, czuje chemię, czuje miłość, czuje, że porusza tutaj ta osoba całym ciałem. To nie jest ktoś, kto leci na wariata, to nie jest osoba głupia, która e, kieruje się tylko tutaj żądzą, tak?
Mm, tylko to jest właśnie osoba, która ma morale, która ma wartości, która wie, jak relacja powinna się rozwijać i kiedy nie ma na to przestrzeni, nie wchodzę w to, bo nie ma na to przestrzeni, a nie chcę zniknąć za chwilę, tak? Czyli e, to jest też taka sytuacja, nieraz panie do mnie mówią, no tutaj coś się fajnie rozwijało, a ta osoba się wycofała, więc fajnie się nie rozwijało i nic z tego nie było, tak naprawdę, tak? Bo gdyby było coś konkretnego, gdyby było coś w takich wartościach budowanych racjonalnie i dobrze, nie skończyłoby się, tak? I tu jest ta osoba pokazana w takiej energii, nie byliście w związku, był tylko magnes, tak? Czyli poruszaliście, poruszaliście tą osobę autentycznością, tym, jakimi jesteście osobami. Natomiast ta osoba poczuła taki, taki ruch serca, poczuła magnes tutaj i chemię, ale nie miała przestrzeni na to, żeby pójść w to, tak? Czyli to jest, słuchajcie, sytuacja dla osób, które nie były z tą osobą w relacji. To nie jest osoba, która was zraniła, to jest osoba, która po prostu nie weszła, nie rozwijała tej relacji, tak? Tej znajomości. Nie poszło w to, to w relację. To jest jeszcze na etapie e, niezależności, tak? Czyli ta osoba nie była z wami w związku, mogliście być połączeni w pracy, e, przy zadaniach, albo poszliście do tej osoby po jakąś też pomoc. Co jeszcze mają usłyszeć osoby, które mnie oglądają? Co takiego, co nowego tutaj? <clears throat> Bardzo, wow, wow, dwójka kielichów, czwórka buław, słuchajcie. Teraz tak, albo to jest osoba, którą już znacie, albo dopiero pojawi się w waszym życiu. Jesteście w energii Królowej Mieczy, więc do waszego życia zmierza osoba, która jest w tych samych energiach co wy, osoba, która pomału wchodzi w relację, dwójka kielichów, może pojawić się na waszym horyzoncie osoba z czwórką buław, przy której będziecie czuć się bardzo kompatybilni. Zobaczcie, mamy Królową Mieczy, mamy Króla Mieczy. Mamy tutaj dwie jednostki, które muszą się tutaj jakoś połączyć, skomunikować, <laughs> bo mamy tu osoby, które mają swoje granice, tak? Są jakby takie... Um, to mogą być dwie osoby, które są po rozwodzie, po przejściach, które budują relacje na solidnych fundamentach, tak? Czyli jeżeli jesteś taką osobą, to pojawia się tutaj w Twoim życiu osoba, gdzie czujesz połączenie.
gdzie czujesz, że to jest to. Czujecie taki wspólny dom. Tu może być, słuchajcie, też poczucie, jakbyśmy się znali od zawsze, tak? Przy tej osobie możecie czuć takie ciepło, takie ciepło mimo tej, mimo tych granic, które tutaj już sobie, no, zbudowaliście, tak? Poprzez swoje doświadczenie. Ta osoba, słuchajcie, która wchodzi do waszego życia lub dopiero wejdzie, w głębi serca jest bardzo osobą taką ciepłą, tak? Król kielichów, czyli osoba emocjonalnie dojrzała, osoba, która potrafi kochać, ale przez to, że mm, wie, na czym polega miłość, wie, na czym um, polega ta też emocjonalna tutaj um, niezależność, ta osoba pojawi się w waszym życiu i nie zrobi wielkiego wow. Więc albo ta osoba już weszła, albo dopiero wchodzi. To nie jest energia osoby, gdzie zobaczycie i zmiękną wam kolana. Nie. To jest energia zdrowa, czyli relacja budowana na spokoju, na solidnych fundamentach, na połączeniu dusz. Tu mogą odnaleźć się osoby dojrzałe albo osoby, które już zakończyły jakiś etap w swoim życiu. Mogą być osoby po rozwodach, albo osoby, które się rozwodzą, albo osoby, które po prostu e, wiedzą też, na czym polega miłość, tak? Nie na żadnej chemii, nie na żadnych fiołkach i aniołkach, tylko właśnie na połączeniu, na, na tym, że czujemy się po prostu kompatybilni, dobrze ze sobą, wybieramy siebie, nie jesteśmy w braku. I tu jest, słuchajcie, fajna energia osób bardzo dojrzałych. Wow. Zobaczcie, jak historia się później e, rozwija. Mamy tutaj królową pentakli, mamy dziesiątkę kielichów i mamy rycerza buław. Czyli to jest osoba, mm, która, która jak już się otworzy, to wchodzi z impetem, tak? Czyli na początku mówi, jest wolny ruch, jest żółwie tempo. Ale kiedy się otwiera, wchodzi tutaj na pełnej, bo mamy dziesiątkę kielichów i królową pentakli. Czyli z tą osobą ewidentnie poczujecie nie energię, co on myśli, co on czuje, co on zamierza, tylko jeżeli ta relacja się zacznie rozwijać w kierunku stałym, stabilnym, to wy macie poczucie, że jesteście w domu. Dziesiątkę kielichów to jest ktoś, gdzie nie musicie zabiegać, wy czujecie się pewni, wy czujecie się pewne, jesteście na właściwym miejscu, nie musicie walczyć o uwagę. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba jest już po jakimś przejściu, po zakończeniu etapu, wchodzi bardzo wolno w relację, poznaje was Poznaje Was. Nie jest to osoba w braku i to jest też osoba, która nie widzi w Was braku. W, w Was w braku, tak? Czyli to nie jest osoba, która chce ratować królewnę i Wy tej osoby nie musicie, <laughs> przepraszam, ratować. I dlatego, kiedy ta osoba wyczuwa, że jest, jest wybierana, tak? Wchodzi, słuchajcie, na pełnej. W rycerzu buław, w dziesiątce kielichów wybiera Was jako kobietę. Kobietę do życia. Kobietę w dziesiątce kielichów. Kobietę, z którą mogę stworzyć coś więcej, tak? Niż tylko dom. To jest ktoś, kto stwarza mm, takie warunki do życia, gdzie czujecie się stabilne, pełne, e, nie zgadujecie, nie domyślacie się, jesteście w energii kobiety, która wie, gdzie jest jej dom. I nie ma potrzeby domyślać się, zabiegać o tego mężczyznę, bo to jest kobieta, która jest bardzo niezależna. Bardzo, słuchajcie, fajna energia. Dwóch jednostek, dwóch osób, które są bardzo do siebie podobne, bym powiedziała. To może być dla niektórych z Was lustrzane odbicie albo y, osoby, które, które właśnie łączy taki potencjał czy szczerości. To mogą być osoby, które właśnie widzą w sobie tą szczerość, tą prawdę, bez masek. Bardzo podoba mi się, słuchajcie, ta energia. I zobaczcie, to nie jest ktoś chłodny, zdystansowany. To jest ktoś, kto po prostu pomału wchodzi w relację. Czyli najpierw poznajemy się długo, tak? A dopiero później wchodzimy w relację. I uwierzcie mi, jeżeli ta osoba zobaczy, że jesteście, nie wiem, w braku albo że biegacie za tą osobą, to jest ktoś, kto powie wam nie, dziękuję. Nie jesteś tą osobą, którą, którą wybieram, tak? To nie, nie, to nie jest to. To jest osoba, która potrafi szybko odciąć się, ale wy również jesteście w tej samej energii, czyli wy również jak zobaczycie, że ta osoba mm, nie daje wam tego, czego, nie wiem, oczekujecie od, od miłości, od partnerstwa, wy również się odsuwacie szybciutko i wchodzicie w energię kobiety królowej mieczy, czyli nie dam sobie tutaj e, ciągnąć energii. Bardzo zdrowa, słuchajcie, energia tutaj jest, aż jestem w szoku. Um, powiedziałabym, że to jest osoba, mężczyzna, który e, i kobieta, która Ma już jakiś taki długi etap życiowy za sobą. Żadna kobieta, bym powiedziała, taka, wiecie, która no musi mieć kogoś, tak? No nie, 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 nie. Bardzo kobieta rozwojowa, przedsiębiorcza przede wszystkim. Ten mężczyzna również może być taki. To jest też osoba, która może pracować ze słowem, może być dobrym mówcą, może być jakimś prawnikiem. Mhm. I tak, tą osobę już mogliście spotkać, albo to jest osoba, która właśnie ma takie same poczucie jak wy. Ja przy tej kobiecie lub przy, tej, przy tym mężczyźnie czuję się jak w domu, czuję się bezpiecznie. Mogę mu zaufać. Wyczuwacie w siebie, w sobie tego kielicha, tak, wewnętrznego, mimo tej maski lub tych granic, które są na zewnątrz. Bardzo pomału relacja, która się tutaj rozwija, jest mm, bardzo stabilna w siódemce pentakli. Czasami może Was, um, możecie mieć takie poczucie, czy aby na pewno, tak? Dlatego mówię, ta królowa mieczy, która się tutaj obu- obudziła, to jest kobieta, która też nie wchodzi szybko i na łapu capu w relacje, tak? To jest taka właśnie energia dwóch osób, jednostek niezależnych. Bardzo dużo widziałam tutaj też energii powietrza, może dwóch wodników albo dwie osoby, które wagi, <clears throat> które są po jakimś takim trudnym etapie życiowym, ale nie straciły tego wewnętrznego kompasu, tak? Tego kierowania się tym sercem. Natomiast um, w takiej energii, bym powiedziała, osób racjonalnych, tak? Czyli nie wchodzę tutaj na wariata w relację, tylko zobaczmy, jak spędzamy sobie czas. Może, słuchajcie, ta relacja też się rozwijać poprzez to, że będziecie, nie wiem, znajomymi dobrymi, tak? Coś takiego też tutaj może być. Dajcie znać, jak to z Wami, kochani, rezonowało i pozdrawiam Was bardzo gorąco, buziaki.